Cześć kochani, witam Was w nowym roku. Tak jak zapowiadałam, będę się odchudzać, ale nie będzie to zmiana... Halo, syneczku! Nie będzie to zmiana spektakularna, no bo jak widzicie, ja jestem dosyć szczupłą osobą, ale rzeczywiście po ciąży mam pomocnika. Po ciąży zostało mi kilka kilogramów, które po prostu chciałabym zrzucić. A będę to robiła za pomocą, czy przy pomocy cateringu dietetycznego DietBox. Jak widzicie, ja właśnie rozłożyłam tutaj wszystkie posiłki na dziś. Zaraz Wam pokażę, co dokładnie w tym cateringu jest. Założenie jest takie, że przez miesiąc będę korzystała z ich diety, ale oprócz tego będę codziennie chodziła na długie spacery i dwa razy w tygodniu, <laughs> hello, pomocnik, dwa razy w tygodniu będę ćwiczyła na przykład z Chodakowską, wcześniej bardzo mi te treningi pomagały. Sami zobaczcie, jak będą wyglądały moje zmagania z dietą. To jest dieta tysiąc siedemset pięćdziesiąt kalorii, bez glutenu i laktozy. Podobno to dieta zalecana dla osób, które borykają się z chorobą Hashimoto, a właśnie ja jestem taką osobą. Ta dieta, jakby najlep-, najlepsze efekty byłyby, gdyby ta dieta była mniejsza, czyli tysiąc pięćset kalorii, ale ponieważ ja jestem mamą karmiącą, nie mogę pozwolić sobie na taką radykalną y, dietę. Z dietetyczką z Diet Boxa umówiłam się na to, że jeżeli kiedykolwiek w ciągu dnia będę głodna, to po prostu mam sobie zjeść banana i jakoś tak jakby, wiecie, coś do, do tej diety, do tej diety dodać. Pokażę Wam teraz, jak wygląda właśnie taki przykładowy y, dzień. Zaczynamy od śniadania. Placuszki kukurydziane z wędzonym łososiem i pomidorkami. Otwieram już. O Jezu, jak to pięknie wygląda, super! Powiem Wam, że już jestem na czczo i nie mogę się doczekać, aż to sobie zjem. Duża porcja, więc na pewno <laughs> się najem, spokojnie. Drugie śniadanie, pianka czekoladowa z porzeczkami. Tak to wygląda. Obiad to będą, moi drodzy, fitburgery z indyka, cukinii i papryki z kolendrą, pieczonymi ziemniakami i surówka z czerwonej kapusty. Już bym chętnie zjadła. Otwieram Wam te pudełka, normalnie one powinny oczywiście zostać zamknięte przez cały dzień, ale otwieram je, ponieważ troszkę zaparowały, no i wiadomo, nie mogę Wam zupełnie pokazać, jak to wygląda. Dalej mamy podwieczorek, to jest fasolka szparagowa z sezamem i humusem. Taką fasolkę to już bym chętnie, o. No i kolacja. Omlet z wędzonym indykiem, kaparami i płatkami drożdżowymi. Płatki drożdżowe e, to jest taki produkt, który w diecie bezglutenowej, e, bez laktozy, on jakby zastępuje żółty ser. Podobno bardzo smaczne. Będę testować, próbować. Jeżeli chcielibyście skorzystać z cateringu dietetycznego firmy DietBox, mam dla Was specjalny kod zniżkowy, który upoważnia Was do rabatu na właśnie ich produkty. Przy zamówieniu musicie wpisać ten kod i automatycznie naliczy się ta mniejsza kwota. Teraz się zważę, żebyśmy potem mogli um, jakiś odnaleźć punkt odniesienia do efektów mojej diety. Zobaczymy. pięćdziesiąt pięć kropka jeden, dwa, różnie to pokazuje. Moim celem jest to, żeby schudnąć tak trzy, może cztery kilogramy i wrócić do mojej wagi i figury sprzed ciąży. Postaram się znaleźć Wam jakieś zdjęcie i pokazać, jaki jest mój cel.
Ale waga to oczywiście nie najważniejsze. Niektórzy odchudzanie uznają tylko wtedy, jeśli zmniejszają się centymetry w ob-, w obwodach, więc zmierzę sobie, jak to wygląda u mnie. Dobra, zaczynamy od uda. pięćdziesiąt cztery centymetry w udzie. O nie, talia. siedemdziesiąt trzy. Miałam kiedyś sześćdziesiąt, naprawdę, no. dziewięćdziesiąt trzy centymetry w biodrach. Załamała mnie, załamała mnie ta talia. No nic, zobaczymy, jak to będzie wyglądało po miesiącu. Bądźcie ze mną. W końcu formalności stało się zadość. Zrobiłam wszystkie pomiary i mogę zabrać się za jedzenie śniadania. Bardzo lubię łososia, więc przyznam, że no cieszę się, że takie pyszne danko się tutaj, e, otwiera tą dietę. Zobaczymy, jak smakuje. Placki kukurydziane z wędzonym łososiem. No, niesamowite. Biorąc pod uwagę, że do tej pory z reguły jadłam na śniadanie kanapki, no to skok ogromny. <laughs> Dla mnie pyszne. Mm. Naprawdę super jest ta dieta. Cześć kochani, witam Was we wtorek. Chciałam Wam pokazać, co nowego w cateringu dietetycznym i co za tym idzie w mojej diecie. Dziś we wtorek. E, przypominam Wam oczywiście o kodzie zniżkowym, który upoważnia Was do rabatu na wszystkie zestawy w cateringu DietBox. Zaraz Wam pokażę dania, ale mam tutaj pomocnika małego ze sobą. Eryczka, a jak widzicie, wiecie sami z wszystkich moich vlogów, Eryczek wymaga sto procent uwagi. Nie ma mowy, żeby to mama sobie, wiecie, tam jakieś głupoty do kamery gadała, tak? Ja skubnęłam sobie co niektórych, wszystko pyszne. Na początek śniadanie, owocowe naleśniki z musem bananowym i owocami. Potem drugie śniadanie to takie smoothie z gruszką, bananem, wszystko to jest na, so-, na soku jabłkowym, duża porcja. Potem obiad to spaghetti alla bolognese, tutaj mamy też sporą, spora porcja, duże danie. Tutaj ta niepozorna kosteczka to baton Bounty z kaszy jaglanej. Pewnie co niektórzy z Was mogą być zaskoczeni, dlaczego w cateringu są słodycze, ale oczywiście to są y, zdrowe y, słodycze, to są jakby, wiecie, y, słodycze, które mają zdrowe zamienniki. Tutaj nie ma takiego prawdziwego cukru, ani jakichś tam y, wszystkich e-substancji, które są najgorsze w tych y, słodyczach, tylko wszystko jest naprawdę zdrowe. No i na koniec kolacja to sałatka z y, indykiem, y, papryką, pomidorami, y, wszystko to na, na dressingu i do tego są grzanki z pełnowartościowego pieczywa. Wszystko pyszne. Przed nami pracowity dzień, rozpakowywaliśmy tą kanapę. Niedługo czeka nas metamorfoza gabinetu. Dajcie znak w komentarzach, czy chcieli, chcielibyście zobaczyć cały odcinek o tej właśnie zmianie.
Cześć kochani, witam Was w środę. Jak widzicie, odchudzanie to nie sama dieta, ale też ruch, a w ruchu bardzo pomaga mi to, że mam nosidło i specjalną kurtkę, którą zaraz Wam pokażę. Eryczek jeszcze nie ma na sobie czapki, bo bardzo jest mu gorąco, od razu by się zagrzał. Tak wygląda nosidło z Leny Lamp. Powiem Wam, że Eryczek waży dziewięć kilogramów, ale ja w ogóle tego nie czuję, a jednocześnie trenuję, tak synu? Ha, ha, ha. Oj, coś tam zostało po obiadku na buźce. E, zaraz Wam pokażę do nosidła, jaką mam kurtkę. Kurtka z Bonprix, czy tam Bonprix, jakoś tak to się czyta. Sorry, e, zaraz Wam pokażę. To jest specjalna kurtka do nosidła, która ma wstawkę dla bobaska. I on i ja mamy takie swoje kapturki. Uhuhu. I tutaj zapinamy bobo. Mamy tu też suwak, widzicie? Możecie normalnie spacerować z bobaskiem i jemu, i Wam jest ciepło. <laughs> Czasem bobas się buntuje, ale generalnie to bardzo wygodna opcja. Idziemy właśnie na spacer. Mam nadzieję, że spalę te wszystkie nadprogramowe kalorie. Kochani, my już wróciliśmy ze spaceru, yy, okropnie zmęczeni i okropnie głodni. Yy, ja yy, już Eryczka tam po trochę nakarmiłam, yy, za chwilkę będę też jadła swój obiad, ja już odgrzałam go. Dzisiaj jem pulpety w sosie kokosowo-pomidorowym z ryżem jaśminowym i sałatką. Spróbowałam, przyznaję, pyszne jak zwykle i duża porcja, co mnie bardzo cieszy. Zaczynam jeść. La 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 la. Hihi. <laughs> Tak, co to jest? Aparat? Obiecałam, że będę dwa razy w tygodniu ćwiczyła, ale do takich pełnych ćwiczeń potrzebuję śpiącego bobasa, a jak widzicie, na razie tutaj nikt nie śpi. Więc znalazłam sobie taki zestaw ćwiczeń, który mogę wykonywać razem z moim dzieckiem. Podobno, jak tutaj mówi pani w tytule, mama ćwiczy, a dziecko ma zabawę. Zobaczymy, zaraz zaczynamy. A ja właśnie jem podwieczorek. Jest to ptasie mleczko z chia. Bardzo dobre, słodziutkie, a jednocześnie z samych dobrych składników. Doda mi energii przed wieczornym karmieniem. Pyszne, nie tuczy.
Grześ już usypia Eryczka, a ja właśnie jem kolację. Postanowiłam, że nie będę przekładała tego do talerza, w ogóle szkoda mi, wiecie, myć naczyń nowych, więc zjem z tego pudełka na zimno. Są to takie kotlety z brokułem bodajże i do tego taki mm, dressing. Cześć kochani, witam Was we czwartek i tradycyjnie zaczynamy od menu na dziś. Na śniadanie bezglutenowe muffinki z szynką i warzywami, do tego sos i pomidorki koktajlowe. Wszystko pyszne. Drugie śniadanie to sałatka z y, ziemniakami, y, jajkiem, do tego sos miodowo-musztardowy. Widzę, że jakąś fasolkę szparagową tutaj jeszcze mamy. Na obiad mamy udko z kurczaka, do tego makaron sojowy, kasza gryczana, a udko zdaje się jest w sosie musztardowym. Na podwieczorek wegański Snickers, przyda się, bo właśnie wtedy najczęściej mam zjazd i potrzebuję troszkę cukru. No i na kolację mamy curry z ciecierzycą, wszystko w sosie, zaraz sprawdzę, ściągawka, curry z dynią, ciecierzycą i indykiem. Wygląda wszystko pysznie. Tradycyjnie z moim pomocnikiem, synku, jak tam? <laughs> Oj, oczka sklejone. Mamy za sobą ciężką noc, myślę, że niedługo pójdziemy na drzemkę. Mam nadzieję, że kiedyś Eryczek za to wszystko postawi mi kawkę, tak? Synku, za wstawanie w nocy co dwie godziny postawisz mi kawę? Jest godzina trzynasta, Eryczuś śpi, a ja szykuję się na wizytę do dentysty. Dziś musimy pojechać, ponieważ odkleił mi się retainer. Ci z Was, który, którzy nosili aparat ortodontyczny, pewnie wiedzą, o co chodzi. Pewnie na tym vlogu odczuwacie to, że zjadam niektóre końcówki i mówię dosyć niewyraźnie, ponieważ w praktyce wygląda, wygląda to tak, że <laughs> właśnie próbka. Mam w ustach drut, który cały czas rani mój język i bardzo niewygodnie mi się je i mówi. No ale dla Was wszystko. <laughs> Idę zaraz zjeść drugie śniadanie. No i trochę się ogarnę i szykujemy się do dentysty. Zobaczcie, jak pięknie pada śnieg. Jezu, jaki gęsty. Cieszę się bardzo. To drugi śnieg w życiu Eryczka. My już byliśmy dziś na spacerze, więc nie będę z nim wychodziła znowu, ale zaraz pokażę mu przez okno. Na pewno będzie <laughs> bardzo zadowolony. Chociaż tak naprawdę to nie wiem, czy będzie coś z tego rozumiał. <laughs> Ale na pewno mama będzie zadowolona. Pięknie to wygląda.
Już śpieszę z informacją, co dzisiaj jest w menu. Dajcie mi znak, co sądzicie o takim codziennym prezentowaniu tego, co będę jadła. Być może Was to nudzi, ale jeśli chcecie zobaczyć, co jest w takim cateringu na każdy dzień, to koniecznie dajcie mi znak w komentarzu, że podoba Wam się taka forma prezentacji. Na śniadanie mamy pastę jajeczną z awokado, do tego są ogórki, trochę rukoli i pieczywo. Tak to wygląda. Potem na drugie śniadanie mamy barszcz ukraiński. Akurat barszczu nie otwierałam, bo myślę, że każdy z Was jest w stanie sobie <laughs> wyobrazić, taki barszcz wygląda. Na obiad mamy kotlet rybny z takimi frytkami z przyprawami, do tego surówka z marchewką, z kapusty kiszonej. Potem podwieczorek to, uwaga, baton bez pieczenia. Mm. Kyrie eleison, już się nie mogę doczekać, aż to zjem. Pięknie to wygląda. No i kolacja to kluski śląskie z sosem kurkowym. Absolutnie moje smaki. Mam dzisiaj w pudełkach pastę jajeczną z awokado i to mnie zainspirowało, żeby Eryczkowi zrobić to samo. Już pogotuję jajko, zaraz pomieszam to z awokado i zjemy sobie razem śniadanie. Teraz, kochani, zważę się i zobaczę, ile ważę po tygodniu odchudzania. pięćdziesiąt trzy przecinek trzy, czyli super, bo udało mi się schudnąć prawie dwa kilogramy, ale u mnie zawsze tak to wygląda, że ten pierwszy tydzień to jest ten moment, kiedy najwięcej chudnę. Cieszę się, zobaczymy, jak będą wyglądały efekty w kolejnych tygodniach. Bądźcie ze mną. Kochani, bardzo polecam Wam catering DietBox. Jak widzieliście, dania są pyszne, wyglądają pięknie, wszystko zawsze jest na czas. A na hasło Laguna piętnaście macie piętnaście procent zniżki na wszystkie zestawy. Po prostu w zamówieniu na końcu musicie wpisać ten kod. Polecam Wam. Kochani, za nami pierwszy tydzień odchudzania się. Jak widzieliście, upływał mi ten czas miło, dlatego że miałam pyszne jedzenie. Aż trudno uwierzyć, że można tak wspaniałe rzeczy, na przykład wegański Snickers jeść na diecie, ale to możliwe. W kolejnych odcinkach będę się pewnie ważyć i będę już podsumowała, podsumowywała efekty. Bądźcie ze mną, pamiętajcie o subskrypcji, komentarzach i łapkach w górę. Trzymajcie się i do zobaczenia.